Dzień dobry, jesteśmy w trakcie zjazdu Podkarpackiej Akademii Dziennikarskiej. Jest ze mną Martyna Mazur.
Hejka.
I Martyna będzie tak miła i odpowie na kilka pytań, które przygotowaliśmy.
Oczywiście.
Okej, więc zaczynamy pierwsze pytanie. Jesteś gotowa?
Oczywiście.
Jak dokładnie dowiedziałaś się o projekcie? Opowiedz całą ścieżkę tego, jak tu trafiłaś.
A więc tak, zaczęło się od tego, że nasza szkolna pani pedagog ym, poinformowała nas, że odbędzie się spotkanie w Urzędzie Miasta ym, właśnie odnośnie, ym, odnośnie tego projektu. Ym, y, a zostałam poinformowana dlatego, że prowadzę szkolne media. Ym, no i po tym wybraliśmy się właśnie do tego Urzędu Miasta, było spotkanie informacyjne, y, na którym dowiedzieliśmy się, że możemy się y, zapisać y, do tam danego terminu. Em, Następnie zadzwonili już do nas z tego projektu em, i umówiliśmy się na rozmowę kwalifikacyjną, po której się dostałam i jestem tutaj.
Super. Okej, drugie pytanie. Jesteś gotowa?
Tak. <laughs>
Skoro bierzesz udział w projekcie, to pewnie interesujesz się dziennikarstwem. Czy wiążesz z tym zawodem swoją przyszłość i kim chciałabyś zostać?
E, A więc uważam, że to jest jedno z cięższych pytań, które można zadać każdemu człowiekowi. Ja jestem młodą osobą, dopiero mam szesnaście lat, w tym roku siedemnaście i dalej szukam swojej ścieżki, dlatego udział w tym projekcie mam nadzieję, że wskaże mi tą drogę. I nie chcę na razie zakładać żadnych jakichś takich y, poważnych planów, ponieważ też nie chcę się rozczarować w razie czego, ale wiem, że na pewno nawet jeżeli bym nie wiązała przyszłości z tym projektem, z dziennikarstwem, to wiem, że wyniosłam stąd dosyć dużą wiedzę, która na pewno pomoże mi w innych pracach, zawodach.
Czy jesteś zadowolona z prowadzonych zajęć? Opowiedz o tych, które najbardziej Ci się podobały podczas wszystkich zjazdów.
Y, Tak, jestem zadowolona z, ze wszystkich zajęć. E, Z zajęć, z zajęć na zajęcia jesteśmy coraz bardziej zintegrowani. Każde, uważam, że każde zajęcia są warte uwagi i e, z każdych zajęć wy, wynosimy e, jakąś wiedzę. E, Mi najbardziej się podobały zajęcia z panem e, Reczkiem. E, Uważam, że jest to niezwykle inteligentna osoba, e, która na pewno przekazała nam ogromną wiedzę. Też ta wiedza jest poparta na jego własnych doświadczeniach, więc te faktycznie informacje, które nam przekazuje, są dosyć rzetelne.
Czy udało Ci się zawrzeć jakieś nowe znajomości? Jak oceniasz atmosferę podczas czasu wolnego? I czy udało Ci się zintegrować z pozostałymi uczestnikami?
Jak już wcześniej powiedziałam, e, uważam, że jesteśmy dosyć zintegrowaną grupą. E, Na pewno na pierwszym zjeździe wydaje mi się, że było to dosyć trudne, ale jest to dosyć oczywiste, ponieważ e, nikt z nas się jeszcze nie znał. Mm, mm, Ale uważam, ale po tych właśnie zajęciach, na których mieliśmy okazję się zintegrować, też e, uważam, że e, bardzo dobre jest to, czy- że na przykład przy posiłkach e, siedzimy przy jednym stole i wtedy każdy ma szansę e, na podzielenie się e, własnymi informacjami, doświadczeniami, więc uważam, że tak.
Jakie umiejętności i doświadczenie udało Ci się nabyć podczas zajęć?
Mm, Na pewno współpracy z innymi, ponieważ e, no, jest to dosyć tutaj potrzebne, szczególnie na pierwszych zajęciach właśnie mieliśmy jakieś takie różne zadania grupowe, e, co nam też również pomogło w integracji.
Dobra, no to już tak podsumowując, czy wzięłabyś udział ponownie w takim projekcie?
E, Tak, wydaje mi się, że wzięłabym. Em, Jestem wdzięczna w sumie za to, że się tutaj dostałam. <laughs> Dziękuję za taką szansę. Em, A poza tym e, jestem bogatsza o nowe doświadczenia, więc jak najbardziej.
Super, dziękuję bardzo.
Dziękuję.